Ej, yo, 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 witam Was serdecznie w ten piękny poranek, ósma rano. Chciałbym Was zaprosić na trening interwałowy składający się z trzydziestu ćwiczeń. Każde ćwiczenie będzie trwało trzydzieści sekund, między ćwiczeniami będzie dziesięć sekund przerwy. Także zapraszam serdecznie i powodzenia. No dobra, to lecimy. Zegarek odpalony, puls będzie mierzony, zaczynamy za pięć sekund. Pierwsze ćwiczenie, bieg w miejscu. Lecimy. Tempo cały czas to samo. Trzeba się dogrzać. Połowa za nami. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. dziesięć sekund przerwy. Przechodzimy do brzuszków. Bardzo ładna pogoda, wszystko jest pięknie. Lecimy. Tak jak mówiłem w poprzednich filmikach, zachowujemy tempo jednostajne. Połowa za nami. Dwa, jeden. Przechodzimy na brzuszek i będziemy robić pompeczki. E, jak nie możecie, to na kolanach, a jak możecie, to lecimy pełne. I lecimy. Dwa, trzy, cztery, nadaję tempo. W takim tempie lecimy cały czas. Cztery, trzy, dwa, jeden. Ok. Następnym ćwiczeniem są wykroki, żeby trochę nogi porobić. Lecimy za trzy sekundy. I go. Cały czas jednym tempem. Nie dotykamy kolanem ziemi, żeby nie uszkodzić. Cały czas wszystko na mięśniu ma być spięte. Bardzo ładnie, dziesięć sekund. Dzisiaj jest ładna pogoda. Specjalnie zacząłem wcześniej, żeby nie było tak gorąco. Ale już od rana jest gorąco, także nie wiem, czy było sens wstawać tak wcześnie w niedzielę. Następnym ćwiczeniem jest rowerek.
I lecimy. Staramy się łokciami dotykać kolan. Lewe kolano, prawy łokieć, prawe kolano, lewy łokieć. Zostało dziesięć sekund. I nie dotykamy ziemi. Ok. Rowerek zrobiony. I teraz przysiady. Ale spójrzcie na to. Robimy przysiad i dotykamy kolanem łokcia. Przysiad kolanem łokcia. Przysiad ze skrętem. Aha, pomyliłem się. Ok. Ale nic nie szkodzi. Ważny jest ruch. Cały czas pracujemy. Zostało pięć sekund. Bardzo dobrze. Plank. Plank na dłoniach. I dotykamy dłoni stóp. Lecimy. I równe tempo. Budujmy tą wytrzymałość. Cały czas praca. Będę to powtarzał cały czas. Tłuszcz nie tylko się pali podczas ćwiczeń, ale długo po. Napędzamy metabolizm w ten sposób i mamy przyspieszony, przez to tłuszcz się dalej pali. Następnym ćwiczeniem są nożyce. Lecimy. trzydzieści sekund. Niech ten brzuch się robi. Łopatki wysoko, nie dotykają ziemi. Stopy też nie dotykają ziemi. I jednostajnym ruchem. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przerwa. Przechodzimy na tak zwany odwrotny plank. To jest ćwiczenie na barki. Lecimy prosto tutaj. Jedziemy wysoko. Ciężar opieramy na barkach, niech one pracują. I tak trzymamy.
piętnaście sekund za nami. To już jest ciepło. Ale fajnie. Już końcówka, damy radę. Okej, przerwa. Teraz robimy brzuszki, ale na prostych nogach. To są tak zwane wampirki. <clears throat> Zaczynamy za trzy sekundy i lecimy. Tak jakbyśmy z trumny wychodzili w filmach. Lecimy. Brzuszki. Cały czas. Tempo jednostajne. dziesięć sekund zostało. Pracujemy. Już dziesięć ćwiczeń za nami. Jedna trzecia treningu. Szybko leci. Następny przysiad sumo. <clears throat> Z jedną ręką do dołu. Lecimy za trzy sekundy. Dwa, jeden. Lecimy. Raz. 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 Pracujemy cały czas. Połowa za nami. Mam nadzieję, że poprzednie filmiki Wam się podobały i ćwiczycie razem ze mną. Następne będą dłuższe i będzie różne, różne, różnie czasowo wszystko poukładane. Będą dłuższe, krótsze, żeby każdemu, każdy znalazł coś dla siebie. Plank, kolana do łokcia. Lecimy. Cały czas praca. Skręcamy tułów, żeby nabrało rotacji. Ten brzuch ma pracować cały czas. I lecimy. Przerwa. I teraz standardowe pajacyki. Ja już się zdążę przez tą przerwę rozebrać, bo mnie łapie gorąco. Lecimy. Zwykłe, standardowe pajacyki. Można powiedzieć, że to jest w ramach odpoczynku. <clears throat> Taki wątpliwy ten odpoczynek, ale trudno.
Lecimy cały czas. Przerwa. I teraz przechodzimy na przeskoki na jednej nodze. trzy sekundy. I lecimy cały czas. Skaczemy cały czas na jednej nodze. Połowa za nami. dziesięć sekund. Ok. Przerwa. Ja już się czuję zmęczony. To wyrzucę za kadr, po co ma się rzucać w kadr. sto czterdzieści jeden puls, całkiem, całkiem nieźle. Lecimy. Druga noga. I to jest, moi kochani, piętnaste ćwiczenie. A my cały czas w grze. Została połowa jeszcze. Lecimy cały czas. Nie poddajemy się. Ok. dziesięć sekund przerwy. Przechodzimy do planka. I robimy taką pracę. Lecimy. Raz, raz, raz. Zostało siedem sekund. Pracujemy. Przerwa. Przechodzimy do pięt, do kostek. Pamiętajcie, łopatki nad ziemią. I lecimy. Spróbujcie tak pracować brzuchem, żeby ten brzuch przybliżał nas do, do tych kostek. To nie chodzi, żebyście barkami tak machali, tylko ten brzuch ma pracować. dziesięć sekund zostało.
Jest dziesięć minut, dziesięć sekund odpoczynku. Tak jak mówiłem, napawajcie się tą chwilą, bo zaraz będzie następne ćwiczenie. A następnym ćwiczeniem są świece. Praca. Nie dotykamy ziemi nogami. Pracujemy wysoko. Ten brzuch ma cały czas pracować. Te dźwięki, ale to nie ja. To moje plecy o matce. Przerwa. Następnym jest Superman. Kładziemy się na brzuch i odrywamy ręce i nogi od maty i pracujemy. Lecimy. trzydzieści. trzydzieści sekund cały czas pracujemy. Staramy się, żeby nogi nie dotykały maty. Pulsujemy tak. Ręce to samo. I dziesięć sekund tak lecimy. Cały czas. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Superman zrobiony. Przechodzimy do przysiadów zwykłych. Cały czas lecimy. Sekunda jedna. Jazda. Raz. Wypychamy biodra. Niech pośladki pracują. Cały czas. dziesięć sekund za nami. dziesięć przed nami. Przerwa. <coughs> Teraz robimy plank rotacyjny. Ustawiamy się w taki sposób i lecimy. Za głową, za ręką idzie głowa. Mocny skręt. dziesięć sekund zostało. Przerwa. Ale przechodzimy od razu na drugą stronę. I druga strona. Pracujemy.
I ruch jednostajny. Cały czas praca. Przerwa. Następnym ćwiczeniem jest wspinaczka górska. Czyli staramy się kolanami dotknąć łokci i robimy to w tempie. Cały czas praca. Połowa za nami. Trzy, dwa, jeden. Następne ćwiczenie odstawno-dostawny plus przysiad. Zaczynamy za pięć sekund. Przerwy są bardzo długie. Mamy czas odpocząć. Lecimy. I cały czas. Na polu mat. Chodzi o ruch. dziesięć sekund. Przerwa. Tak jak mówiłem, napawajmy się chwilą przerwy, bo się właśnie kończy i robimy padnij powstań. Lecimy. Połowa za nami. Przerwa. Następnie przechodzimy do pajacyków znowu. Lecimy z tymi pajacami. Ja już czuję się mega zmęczony, ale zostały tylko cztery ćwiczenia, nie licząc tego. Także damy radę. Połowa.
Jest przerwa. Teraz robimy Superman plank. Nie kładziemy rąk na łokciach, tylko wyżej. I trzymamy. Zaczynamy. Trzymamy cały czas. Mięśnie brzucha pracują. I barki. Połowa za nami. cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, przerwa. I teraz przeskoki z nogi na nogę. Lecimy. To już będzie typowo cardio. Pracujemy cały czas. Cały czas. dziesięć sekund jeszcze zostało. Już końcówka. I dwa, i dwa ćwiczenia. Już kończymy ten trening. Damy radę. Przerwa dziesięć sekund. Cały czas pracujemy. Ok. Wykroki. Jeden. Drugi. Przysiad. Tak. Jeden. Drugi. Przysiad. Praca. Jeden. Drugi. Przysiad. Jeden. Trzy sekundy. Przerwa. I na sam koniec, dla rozluźnienia, piętki o pośladki. trzydzieści sekund. Lecimy. sześć sekund. Już końcówka.
I zero. Skończyliśmy. dwadzieścia ćwiczeń po trzydzieści sekund, po dziesięć sekund przerwy. Jeśli daliście radę ze mną, to super. Nie zapomnijcie skomentować, udostępnijcie, zasubskrybujcie mój kanał i kliknijcie w dzwoneczek. Trzymajcie się. Do następnego. Siema.